Witam, tu Dark Ranger, a to jest szósty odcinek z Rimworld na modach. Aktualnie jesteśmy bardzo tak niezbyt sprzyjających warunkach, gdyż no, wygody trochę za dużo nie mamy u naszych kolonistów. Prąd nadal robimy. Znaczy mamy dostęp już do prądu i mamy baterie, ale nadal nie wykorzystujemy ich w żaden sposób. Oddalę mikrofon, bo widzę, że jestem za blisko. Okej. Ogólnie. No, na początek wznowię. O, inspiracja, oswajanie szwego. O, to się przyda. Gdyż będzie nam mógł bardziej przyjaźnie oswajać. A ile ty masz szwego ten? Postać? Zwierzęta 9. Może uda nam się znaleźć coś ciekawego. Nie, dzikuskę nie oswajamy. O, metal. Fajnie. Chętnie ponoszę. Ogólnie wpadłem na pomysł, żeby wybrać, zabrać szwego, ale to już jak będziemy mieli na przykład jakiegoś robota takiego noszącego, to zabierzemy szwego i włączę tutaj ogólnie. Szwego i robota. I będziemy szli na takie wyprawy jak podczas apokalipsy, że po prostu w teren, zbieramy surowce, uciekamy do bazy, zabieramy wszystko, uciekamy do bazy i tutaj a i wszystko będzie takie spokojne. Na spokojnie będziemy mieli sobie surowców. O, agrikultur. Ale nam się przyda teraz zasiew drzew, powiem tak. Gdyż zauważyłem, że mamy straszne braki drewna. Więc zasiew drzew będzie przydatny. O. A, że prison labor. No to jest właśnie to, co mówiłem, że nasi niewolnicy niby. No tutaj wyrąbcie ten kaktus. Tak jak mówiłem na poprzednim odcinku, kaktusy służą jako drzewa. Ale nie są zbyt skuteczne, gdyż niewiele z tego się pozyskuje. Ogólnie mamy już światło, bo widzę, że Syl albo Bolton, nie wiem, nie pamiętam kto był, kto to robił, nie zauważyłem. Ogólnie zrobili już prąd, więc mamy Żywność zamrożoną. O, Bolton zastosuje prost posiłek, niekompetentny kucharz. Uuu, styl dostała. O, zając samo oswojenie. Tresura, co ty możesz? Transport jest zbyt mały. Trudno, najwyżej się go sprzeda. Albo robi się go na ten. O, szczura to możemy upolować. Ogólnie pokażę wam trik na to, jak polować na takie mniejsze stworzenia. Nie ma akurat w pobliżu żadnego szczura. O, widzicie? Szczur x2, czyli razy 2. Dwa razy nakliknąłem na tego szczura i na terenie, jakim ja widzę teraz, oznaczyło wszystkie rodzaje danego stworzenia, oczywiście w terenie, którym ja widzę. Jak zauważyliście, tutaj jak kliknąłem dwa razy, nie zaznaczyło mi żadnego, czyli tu w tym terenie nie ma ani jednego szczura. Prócz tego tu. Tutaj, o tu. Więc tak trochę słabo. O, tu jest ten szczurek. Ogólnie ze zwierzyną jest tutaj ciężko. To znaczy taką prostą do zabicia. No dobrze. Zauważyłem też, że zebraliśmy pierwszą bawełnę. Więc tego zajmij się to przenoszenie. Ogólnie musimy to szybko zabrać, bo z tego będzie tkanina, której będziemy potrzebowali i do przenoszenia... Nie zajmuj się teraz szczurem. I do przenoszenia, i do ubrań, i do rozrywki. Będę teraz męczył tak szwego. Ogólnie jakby ktoś chciał się nazwać daną osobą, proszę bardzo. Wystarczy napisać w komentarzu pod odcinkiem. Ja co jakiś czas patrzę. No, może nie zawsze patrzę, ale często patrzę na statystyki odcinka. Jeśli coś jest ciekawego, ktoś coś ciekawie napisał, to może mu przypnę tam serduszko. No. Wymiociny. Dobrze. Ogólnie wolałbym, żebyś nie robiła z tego z wheatu produkty roślinne, zboże, nie, żebyś nie robiła tych Żebyś nie robiła z tych zboża posiłków, tylko mąki. Wracamy na świeżo. Miałem chwilowe wbicie do pokoju, gdyż aktualnie w tym dniu, w którym nagrywam, mam urodziny. Więc taka jest sprawa, że mama wbiła do pokoju życzyć mi wszystko, złożyć mi życzenia, więc no ten tego. O. Nie no, Syl, co ci się stało? Pożar? A, deszcz jest to. Na spokojnie. Ogólnie bardzo mi zwiększyłem liczbę opadów już na starcie, żeby nie było właśnie takiego czegoś, że nie ma deszczu, a są pioruny, bo bardzo tego nie lubię. Bo nagle jak jest burza bez deszczu, a są pioruny, to potrafi się spalić cała okolica, łącznie z nami. Dlatego ja też buduję ściany z metalu, więc ściany z metalu są przydatne nawet. No dobra, zadbajmy o ich wygodę. Też wiem, że im to się przyda. Cyk. Klikanie. Ogólnie zróbmy im też... A, nie ma takich stołów 1 na 1. A, to zrezygnujmy z tego tutaj. O, zrezygnujmy z tego tutaj. No, nie umiem się wysłowić. Zrezygnujmy z tej stąd z więzienia i użyjmy to jako stołówki. Nie, ponieważ jest blisko. Jest, a, my nie mamy drewna przecież, a ja chcę budować to z drewna. <laughs> Granitu? Damy chyba radę. To zresztą co to jest? Bloki granitu, okej. To zrobimy z granitu. Ogólnie musimy łapać się każdej możliwej rzeczy, którą możemy zbudować. Znaczy każdego do materiału na początek musimy łapać. A to ze stali.
I tutaj lampa stojąca. Ogólnie bardzo mnie smuci to, że nie możemy postawić na takim stoliku lampki, bo to by się przydało. Takie fajne by było, a tak to musimy stawić ją na ziemi. No niestety takie niezbyt dobre rzeczy. Szwego, ty kopiesz. Na razie zakazuję kopać. Ze względu na to, że musisz wybudować tutaj. A. Wróćmy też do tego, że musisz pozbierać te nasze... O, już budują. No. Cyl jest budowniczym. Dobrze wiedzieć. Duże ryzyko załamania. Syl. Ogólnie potrzeby. Niskie oczekiwania. Konsumpcja na ziemi. No właśnie. I tu jest minus 4. Brak rozrywki. Zaraz wam dam rozrywkę. Ogólnie mam w planach dużo tutaj zrobić. Z kopru, bo nie mamy kopru tyle? Znaczy miedzi. To aluminium. No. I zaraz będziecie mieli rozrywkę. Syl poszła spać. Czego teraz gotuję? Musimy też zrobić grindstone, czyli jakby to nazwać, koło młyńskie chyba to się... Koło do mielenia. Chyba tak to się potocznie nazywa. I wtedy zrobimy electric ten. Tyk. I tutaj do mielenia jest. I też z elektryczności.
Niewielkie... Syl, ty jesteś najbardziej niezadowolona z nas wszystkich. No tak, w sumie Szwego i tam mają bardzo wysokie te morale. No przestronne. No, oni mają bardzo dużo. Zresztą poślubiłem Balton. Oni są ogólnie, z tego co pamiętam, poślubieni, więc mają bardzo duże morale ze sobą. Zresztą bardzo dobrze zadbałem o ich, no, o ich mieszkanie, więc mamy tutaj tego swego rodzaju, ale zrobimy ci swego rodzaju, mają dobre relacje ze sobą, no, jakby to powiedzieć, mają dużo morale po prostu. Więc jednocześnie oni nie muszą być no właśnie, mam bardzo duże słabości. No mam bardzo małe morale. O tak powiem. Tego mógłbyś? O. Kisel powinna mieć już zaraz lepsze morale. Tandetnie, ale może coś da radę zrobić. Znaczy nie chodzi o to, że da radę z tym zrobić, tylko że po prostu ona będzie miała większe morale ze względu na swoją sypialnię. No i trzeba będzie im powoli... Jak tam w ogóle badania? Mamy 74. 74 to już dużo. Zasiew drzew będzie bardzo przydatny, gdyż jesteśmy na terenach bardzo, ale to bardzo mało zalesionych. A my będziemy bardziej mówiłem, to jest ten kaktus, którego my używamy. Ale my będziemy bardziej topola, gdyż topola jest bardzo szybko rosnąca. Fakt, daje mało drewna, ale bardzo szybko rośnie. A na takiego dęba, taki dąb daje... Długo on rośnie, ale daje stosunkowo trochę więcej drewna. Ale topola dla nas jest bardziej opłacalna.
Jak widzicie, tutaj mamy ziemniaczki. No ogólnie przydałoby się pozbierać to. Ale nie mamy właśnie szącego. W sumie nie, bo ty masz bardzo, masz lenistwo i rozbijakę i te dwie bardzo mnie nie lubię, bardzo nie lubię tych dwóch cech. Gdyż rozbijaka, nawet jeśli ona nie będzie miała załamania, to ona będzie bardzo, bardzo będzie próbowała nas, innych kolonistów bić. Tego tutaj nie ma napisane, ale ona bardzo lubi to. Będzie bardzo lubiła walczyć z nami, z innymi kolonistami. Ale lenistwo bym tam przeżył, ona i tak będzie... Ja ją i tak bym chciał, ja i tak bym chciał ją jako ten... Jako noszącą. A ogólnie jak tam twoje zdrowie? Jesteś cała no ten, zdrowa. A, jak widzicie, chciałem wam pokazać, że tutaj w tym piecu mamy o wiele dajcie mi się wysłowić. Więcej przepisów takich bardziej, żebym powiedział, z pieca takich rzeczy niż tutaj, gdzie mamy taki, no, bardziej takie przetwornicze rzeczy. Przetwornicze, przetworowe. Na przykład tu jest chleb, który my będziemy robili. Bo chleb ogólnie daje dużo... Daje nam dużo do... No jak widzicie, mamy mąkę. Którą tą mąkę będziemy wykorzystywać do chlebów, do robienia uzyskania... Nie, aż tak. Do 40. 4 mąki dostajemy 3 chleby, co nam daje... No, musiałbym zwiększyć.
Albo nie. Nie będę zwiększał. Zaćmienie, o. I to jest właśnie jeden z powodów, dlaczego nie mam na razie baterii słonecznych, tylko od razu poszłem w turbiny wiatrowe. Ponieważ jest to jeden z księżyców tej planety przysłonił słońce. Rozpoczęło się zaćmienie. I teraz nie działają te solary, czyli nasze panele słoneczne nie działają. Więc jeśli nie mielibyśmy tych turbin, to nie mamy już prądu. Ogólnie, jeśli to widzicie, to jest gejzer i jego też można użyć do energii. Gdyż on ma bardzo... To jest gejzer parowy i można go użyć do energii geotermalnej. Więc taki plus. O, zasiew drzew gotowy. Chciałbym ogólnie teraz niesterylny, zapakowany prowiant. O. Żebyśmy mogli tworzyć nasze posiłki, które wytrzymają praktycznie, nie zepsują się one. One są nie do zepsucia. Znaczy do zepsucia. Znaczy nie zgniją ani nic takiego. Nie zepsują się jako termin używalności. Natomiast one mogą przestać być po prostu się zniszczyć. One po prostu nie mają, nie muszą być zamrożone, nie są świeże. Znaczy nie są świeże. Ja to powiedziałem. One nie mają tych dwóch cech. Nie muszą być w mrożonych pomieszczeniach i nie muszą być, nie mają czegoś takiego jak świeże, stare. Po prostu one nie mają tych dwóch cech. No. To ja się będę dalej rozwodził. Natomiast one nie, te posiłki nie są, nie dają żadnych buffów dobrych. Oj, zauważyłem coś. Nie miksuj mi ryżu. Ryżu, kukurydzy, to możesz, ale nie miksuj mi ani ryżu, ani kukurydzy.
Ogólnie mogli, jak widzicie, już mają zabawę. Stołówkę za niedługo będziemy mieli. Kamieniarski muszę zrobić. Dodaj z granitu do uzyskania. O, do 50. I ogólnie muszę tutaj zmienić, żeby nie posiłki kompresowane, gdzie są posiłki. Ogólnie muszę znaleźć to. Posiłki. Nie wiem ogólnie, gdzie to jest. Bo teraz są te mody i one nie one pomieszały wszystkie te pasta odżywca, nie? O jest, sprasowany posiłek survivalisty. To odznaczymy. A tutaj zaznaczymy, że mają być. Jak mówiłem, one nie potrzebują być zamrożone, nie muszą być... Muszą być tylko pod zadaszeniem. Więc te posiłki możemy uznać za materiały takie właśnie jak tutaj. Gdyż widzicie, mamy małą lodówkę. Oni na dodatek... O, najazd. Może coś będzie ciekawego. No, gdyby udało się go pojmać, byłoby bardzo ciekawie. One nie ma usterek. Górnictwo. On by mógł być naszym tragarzem i górnikiem zarazem. No, mógłby nim być. On jest dobrym tragarzem i górnikiem, więc ja bym chętnie go przyjął i wtedy Szwego nie musi już chodzić na te... No, tym do ludzi. W robocie. Tak, Szwego niech sobie zostanie. Ogólnie te roboty nie grzeszą rozumem. I nie podchodzą od razu, tak? Więc... A może? O. Zresztą one są też powolne, bo to są pierwsze tiery.
No i teraz mamy pewność, że zyskamy go. Ogólnie będę chciał go przekabacić na swoją stronę. Tego robota. Nie możesz wcale pokonać robot. Ile ty masz w Masz 5, a on 2. No bez przesady. No tak, on nie ma krwawienia. No nie! Żartujesz sobie. Ech, przynajmniej trochę go obyliśmy. Czego idziesz? Proszę, nie zabij. Wiem, że ty lubisz zabijać, ale nie zabij. Dobra, nie strzelamy. Strzelaj do woli. Ogólnie zajmij się transportem. On będzie teraz 18 godzin do śmierci. On krwawi. Więc my przygotujmy do tego czasu kabinę, gdzie on będzie leżał. To jest taktyka. On w ogóle nie potrzebuje takich rzeczy jak O kurna, on atakuje. Kurna, nie chcę go strzelić, bo on będzie jeszcze ten. Padnie. No wiedziałem. Bolton. Ona jest uleczona, jest uleczona. Ale taki ładny się trafił. Taki ładny się trafił chłopak. No dobrze. Mamy już 28 minut równo. Także ja wam dziękuję za teraz. Komentujcie, subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę albo łapkę w dół, jak wam się coś nie podoba. Napiszcie komentarz, jak oczywiście się nie podoba. Oczywiście zmienię to, o co będzie trzeba. Także tego. Sayonara.